Witam wszystkich serdecznie. Kolejny filmik z losowań. Może tym razem szczęście do nas się uśmiechnie. Kostiumy. Kostiumy, z których tak naprawdę tylko mi wypadł raz, nie, dwie piątki w kostiumach. Czyli Kagan i Quintus, który nawet ostatnio mi wpadł z obozu. W takim, że to kostiumie jeszcze, ale to akurat tam mało istotne chyba. Ten jest słabszy, mi się wydaje. No nieważne. Losowań była masa. A dzisiaj będzie ich jeszcze więcej. Jak widać, 37 losowań. Więc jest szansa, że chociaż ten bohater miesiąca wpadnie. A więc zaczynajmy. Rozgrzewka maszyny oczywiście. Cóż tu może nam dać dzisiaj? Dobra, oj, lecą oddziały, to dajemy dalej. Dobra, oddziały się skończyły. No to co? Zaczynamy. Chociaż jedną kreskówkę pięciogwiazdkową bym chciał. A najlepiej Vivikę. No ale to chcieć to sobie można, a rzeczywistość to bardzo brutalnie weryfikuje. Zaczynamy. Na dzień dobry, Isztak, przodek jaszczurów. Kolejne. A kolejny Ulmer. Również kolejna petarda. To może tu. Melendor. Melendor, imprezowy czarodziej. Melendor kreskówka. No, pewnie zrobimy. Co on tu? Regeneruje 38. Wszyscy sojusznicy 27 do obrony. No. A imprezowy? No nawet przyzwoicie to wygląda. No ale zobaczmy dalej. Chcemy piątki. Nie chcemy trójek, czwórek. Chcemy piątki, kreskówki, piątki. Lixiu? Jest. No, to jest petarda karta, która na pewno zostanie zrobiona. Ten kostium. Wyciszenie na 3 tury. To jest rewelacja. To nawet nie kreskówka, ale tutaj wyciszenie na 3 tury to jest rewelacyjne. No dobra czwórka, no ale no nie chcemy czwórek, chcemy piątki. Tą czwórkę chciałem, jest, okej. Ale dawać piątki, no na Ashgar to nie jest piątka, chyba że 2 wpadną, to jest szóstka nawet, jakby nie patrzeć. No.
Piątki, piątki. Dawa. Dawa, klawa. Może i jest klawa, ale to jest tylko i wyłącznie dawa. Przegrzejmy maszynę trochę. Jakieś oddziały, oddziały zawsze mile widziane. Zawsze mile widziane. O, dobra. A dajmy jeszcze tutaj. O, i jeszcze jeden wpadł. Dobra. Wracamy w kostiumy w takim razie. 31 losowań jeszcze. No to może tu. Co nam tu wpadnie? Gunnar. Hardy Kowal. To może na takim. Na 37 coś musi wpaść, ale niekoniecznie Azar. No. O, dobra. Poszukiwaczka, ten kreskówek, dobra. Nie chcemy tych, chcemy piątki jakieś. Piątki przybywajcie. Piątki, piątki przybywajcie. Mały John to nie jest piątka. Ten jak z Robin Hooda wygląda. Jak ktoś pamięta Robin Hooda. No gdzie są te piąteczki? O, na przykład tutaj. Będzie czy nie będzie w końcu coś? Wypadałoby. Jahangir! Jahangir! Wspaniała karta. Cud, miód, malina, jak to się mówi. No i znowu Gunnar. Losowanie mlekiem i miodem płynące. To może tu? Walen. Kreskówkowy. Dobra. To może tu. Już tyle losowań i nic. Kiril. Kirilla to już nie chcę. O, jeszcze epicki, no jakiś kreskówkowy. No zobaczymy co. Co on robi? Regeneruje, wszyscy otrzymują 12, wszyscy sojusznicy 26. Chyba mam zrobionego tego, jak dobrze pamiętam, i wzmacnia o 120, 90 i może być przekroczone i to jest fajne. Natomiast drugiego już raczej nie potrzebuję. Ale na przykład Izarnię bym przygarnął w takim kostiumie. Tymczasem Wukong. No, jeden, drugi, trzeci jeszcze będzie pewnie. No. Niekoniecznie. To jest moja karta marzeniem. Vivica. Bardzo by mi się przydała. Może niekoniecznie Karil. Rozgrzany jest, ale wolałbym Vivikę.
Ani jednej piątki. Co za padaka. Nie poddajemy się. Elena jest i w kostiumie podwójnym. A jest kreskówka? Nie ma kreskówki, ale jest podwójny. Elena 207 wszystkim. Rzucający bohater kontratakując 80%. Obrażenia zadawane przez kontratak zwiększają się. No na pewno będzie do zrobienia. Na pewno będzie, jest pierwsza piąteczka, proszę Państwa. Ale Vivikę bym chciał. Chociaż Vivikę. Leonidas też jest kapitalny. Kolen. Kreskówka? Jest kreskówka. A co robi kreskówka? 175 wszystkim. Otrzymują obrażenia dodatkowe przeciwko naturze. No pewnie się zrobi. No. Te kreskówki są dość dobrymi kostiumami z tego, co tam widać. Tyrum niekoniecznie. No nie, no tu bym chciał, tu. Jahangir znowu. Już go nie chcę, naprawdę. Chciałbym Vivikę. Bardzo bym chciał Vivikę. Banetę też nie, niekoniecznie. Vivikę. Kailani też nie. Trzeba rozgrzać maszynę. Zużyjmy to, co tam jest niepotrzebne. I podgrzać trochę maszynę. Gdzie jest ta matka mróz, którą tam działajemy? Tutaj. Te trójki wszystkie, jak to się mówi, do piachu. Jahangiry, nie Jahangiry. A Walena chyba zostawię. Zobaczę, sprawdzę, co ta trójka tam robi. Dobra, dawać. Boski Isztak został poświęcony. No. Szok. Lekka rozgrzewka. Oddziały. No dobra. Wracamy. Jeszcze 15 losowań. Vivica, Vivica, Vivica. Vivi byłaby naprawdę fajna i on też by był fajny. W ogóle jakaś piątka byłaby fajna. Nie Scarlett. Scarlett to nie jest piątka. Scarlett tancerka też jakoś tak nas nie porusza tutaj. Reszta jest potrzebna. Piąteczki, piąteczki, Baltazar, Baltazar, gąbka. To może tu?
Sokolnik. O Boże. Chyba pomału tracę nadzieję na jeszcze jakieś dobre losowanie. Iż tak właśnie jeszcze mnie potęguje w tym. Berden. To już takie ciosy poniżej pasa bym powiedział. Rigard. Rigardów już mam. Nie chcę już więcej Rigardów. Kaedmon. Elfi rycerz jeszcze tutaj kreskówkowy. Może zobaczymy, ale to nie to chcę. Ja chcę tutaj coś innego. Kailani to też nie jest to, co chcemy. A może tu? Może Horgal? Nie, Valen wpadnie. Boski Valen, a ja chciałem Vivikę. Nie jest mi dane chyba wylosować tą kartę. Quintusa już mam. No może Leonidas na pocieszenie. Nie. A może jednak? Nie. A może jednak? Zostały jeszcze tylko 3. Naszkar. Boże święty. Vivi. Dwa losowania. 37 losowań, jedna piątka, nawet bohater miesiąca nie wpadł. Ostatnia szansa i pewnie Bane. Nie, Oberon. Resztki żartownisia. Dokładnie można to losowanie jako żarcik. O, teleskop, mile zawsze widziane. Druga skrzynka. Kula to już niekoniecznie. Tarcza jeszcze tym bardziej, chyba że będę rzucał w siebie kulą. A, no to podwójna tarcza. No nic, nie udało nam się wyciągnąć Vivi, którą tak bardzo chciałem. 54% regeneracji. No niestety. Może kiedy indziej. Zapraszam na kolejne filmiki z losowań, które będą się jeszcze pokazywały w najbliższym jakimś czasie, bliżej nieokreślonym. Oczywiście subiki, jeżeli ktoś jest zainteresowany, łapka w górę też może się zdarzyć. Życzę wszystkim miłego wieczoru, udanych losowań i udanej wojny jutro. Trzymajcie się, hej.